94. rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości Strzegom i Strzegomianie świętowali niezwykle podniośle. Po uroczystej mszy świętej pod przewodnictwem biskupa Ignacego Deca na placu Paderewskiego odbyła się druga część uroczystości. Miejsce nieprzypadkowe, bowiem to m.in. Ignacy Paderewski jest dla Polski i Polaków symbolem niepodległości i wolności. Szkoda więc, że tego dnia i w tym miejscu w przemówieniach oficjeli zabrakło dla niego miejsca.
Moi drodzy, odnawiamy swoją miłość do naszej Matki Ojczyzny, która wiele wycierpiała, która jest rzeczywiście naszą matką. Dzisiaj patrzymy na ojczyznę, patrzymy na jej dzieje, ale także na dziś naszej ojczyzny. Może nas wiele rzeczy niepokoi, ale mamy nadzieję, że wszystko jest do odrobienia.
Józef Piłsudski powiedział, że chcemy Polski niepodległej, abyśmy tam mogli urządzić życie lepsze i sprawiedliwsze dla wszystkich. O miłości do ojczyzny można mówić wiele, trudniej o niej świadczyć. A myślę, że najlepiej świadczyć patriotyzmem, który nie jest tylko podczas wielkich wydarzeń, wielkich zagrożeń okazywany w boju, ale jest się patriotą także na co dzień, wtedy, gdy szanuje się symbole narodowe, kiedy dba się o język polski, kiedy pamięta się o ważnych wydarzeniach, rocznicach, jak choćby ta 94. rocznica odzyskania przez Polskę niepodległości. Patriotyzm to miłość, a miłość to wierność w służbie naszej ojczyzny.
Podczas 11-listopadowych obchodów największym zainteresowaniem wśród najmłodszych i nie tylko cieszyła się obecność 10. Brygady Logistycznej w Opolu Kompanii Honorowej Wojska Polskiego. Po uroczystym apelu pamięci przyszedł więc czas na najbardziej wyczekiwany punkt programu – salwę honorową.
Kombatanci i weterani walk o niepodległość Rzeczypospolitej, mieszkańcy Strzegomia, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy. Stajemy dziś do apelu pod pomnikiem Ignacego Jana Paderewskiego, aby uczcić wszystkich, którzy walczyli o niepodległość Rzeczypospolitej Polskiej. W dniu 11 listopada 1918 roku odrodziła się wolna Polska.
Dzisiaj my, spadkobiercy polskiej tradycji niepodległościowej, sięgamy do skarbnicy dokonań naszych walecznych przodków. Wołam idących szlakiem ku niepodległości, kosynierów generała Tadeusza Kościuszki, legionistów generała Jana Henryka Dąbrowskiego, wiarusów księcia Józefa Poniatowskiego, podchorążych bohaterów Nocy Listopadowej oraz powstańców listopadowych i styczniowych. Stańcie do apelu!
Kompania baczność, drugi szereg, krok w tył, marsz. Kolby, rozłóż. Na pas, broń. Do salwy, honorowy. Trzyma, ładuj, salwą, ładuj, salwą, pas. Ładuj, salwą, pas. Zabezpiecz, broń. Na pas, broń. Drugi szereg.
Na zakończenie uroczystości delegacje urzędników, duchowieństwa, pracowników instytucji, szkół i klubów parlamentarnych oddały hołd, składając wieńce i kwiaty pod pomnikiem.
Bardzo proszę delegację dowódcy 10. Brygady Rzeczypospolitej i byłych więźniów politycznych.
Pomimo dość podniosłego, chwilami może zbyt podniosłego charakteru uroczystości, tego dnia na placu zgromadziło się wielu strzegomian.
Łatwo mówić o Polsce, trudniej dla niej pracować, jeszcze trudniej za nią umierać, a najtrudniej cierpieć. I myślę, że to jest przesłanie, które dzisiaj powinno towarzyszyć nam wszystkim, bo Święto Niepodległości jest czymś bardzo wyjątkowym, czymś niepowtarzalnym, bo wolność jest niepowtarzalna i wyjątkowa.
Teraz w dobie, kiedy tworzy się Unia Europejska, kiedy jesteśmy w Unii Europejskiej, to święto nabiera szczególnej wartości, żebyśmy umieli znaleźć swoją tożsamość, żebyśmy się nie wstydzili tej tożsamości, żebyśmy się nie wstydzili być Polakami, ale też musimy znać swoją historię, swoją przeszłość, bo jeżeli będziemy znali szczegóły, na czym polegały wtedy te problemy, jakie mieszkańcy mieli, jak musieli walczyć, jak ważne było, że można było posługiwać się językiem polskim. Dzisiaj sobie nawet sprawy nie zdajemy, mówimy swobodnie i nie boimy się, że ktoś może nam za to zabrać życie. Więc myślę, że to są te takie podstawowe wartości. Dzisiaj śpiewamy z dumą pieśni patriotyczne. Cieszę się, że są akademie, na których Możemy śpiewać te pieśni, że się już dzisiaj nie wstydzimy chodzić właśnie chociażby z flagą biało-czerwoną. Ona zaczyna też nabierać dzisiaj innego wymiaru, niż miała 20 lat temu.
Święto Niepodległości, a więc no, pani tożsamość, moja tożsamość, to, że jestem Polakiem, przecież zależała od tych ludzi, którzy właściwie oddawali wszystko. Nie przymus, nie przymus, bo to nie o to chodzi, ale wychowanie. Jest takie łacińskie przysłowie, mówi, że kropla drąży kamień nie swoją siłą, lecz częstym padaniem. Jeśli ci rodzice te swoje pociechy będą tak właśnie wychowywali, jeśli nauczyciele w tym będą pomagali, to myślę, że ta najjaśniejsza nasza Rzeczpospolita będzie kwitła.
Należy wspomnieć, że tego dnia także Strzegomskie Centrum Kultury otworzyło swoje drzwi dla mieszkańców. Na scenie pojawiły się lokalne zespoły, a dzieci i młodzież zaprezentowały swoje talenty wokalne w programie patriotycznym.
Uwięziony pragnie śpiewa, czy wiesz dlaczego? Bo nie spotkasz nigdy w klatce ptaka szczęśliwego. Uwięziony pragnie śpiewa, czy wiesz dlaczego? Bo nie spotkasz nigdy w klatce ptaka szczęśliwego.